W środowy wieczór na obiektach Gedanii spotkały się drużyny CF 2001 oraz Jeppesen. CF walczyli o ugruntowanie pozycji w czubie tabeli grupy C Ligi Trzeciej. Ci drudzy zaś o pierwsze wiosenne zwycięstwo. Zapraszam na prezentację obu ekip.
Firma istnieje ponad 20 lat, zaczynała jako SIMAP, obecnie po przejęciu przez spółkę córkę z grupy Boeinga nazywa się Jeppesen Poland i mieści się w Gdańsku na ulicy Arkońskiej. Firma zatrudnia około 300 osób i jest bardzo mocna ekipa, która bardzo chętnie grywa w piłkę nożną. Od wielu, wielu lat uczestniczymy w tych rozgrywkach tutaj organizowanych przez PL3.
Założona przez mojego szefa, Pawła Wińskiego, są to usługi transportowe i jesteśmy praktycznie wszyscy kurierami. Niektórzy pracują w firmach DPD oraz UPS Polska.
Dużo lepiej rozpoczęli odrzutowcy i przy prowadzeniu 3-0 mieli prawo marzyć o pełnej puli. Jednak z upływem czasu uchodziło z nich powietrze, zabrakło siły czy koncentracji.
Nie, no sił na pewno nie zabrakło, ponieważ mieliśmy podwójne zmiany. Na pewno zabrakło koncentracji. Jesteśmy tak jakby nową drużyną, odbudowujemy ją od początku, także są nowe postacie, które z nami grają i musimy się zgrać. Po prostu treningi, treningi, treningi.
Kurierzy mimo słabego początku pewnie wygrali to spotkanie, a jego ozdobą były bramki zdobyte z rzutów wolnych.
Chcę powiedzieć, że my zawsze zaczynamy słabo, to jest brak koncentracji i rozgrzewki do meczu. No ale później zawsze potrafimy się odbudować z każdym meczu, chociaż ostatnio mieliśmy dramatyczne losy. <laughs> Ale tak poza tym to uważam, że sam mecz był w porządku.
To ja chciałem pozdrowić mamę, tatę <laughs> i wszystkich fanów PL3. <laughs> No i żonę.
Ja pozdrawiam wszystkich fanatyków futbolu. Grajcie i zapraszam do grania w PL3.
Pozdrawiam moją kochaną żonę i mojego kochanego synka Leosia. Buziaki dla was. I wszystkich kibiców PL3. Dzięki!